Jestem skuterzystą i nie wstydzę się tego powiedzieć. A A D V trzysta pięćdziesiąt jest naprawdę spoko. Mógłby być oczywiście lepszy. Cześć, to ja Andrzej, a to nie jest mój kolejny skuter. Dlatego, że mieszkam w Warszawie, bo gdybym mieszkał w każdym innym miejscu, które oferuje coś więcej niż płaskie drogi, szerokie drogi i miasto, to wtedy byłby to mój kolejny skuter. A jeżeli bym mieszkał na Mazurach, gdzie są szutry, nie szutry, yy, i, i wyboiste drogi, no to już bym pewnie zamieniał swojego P C X sto dwadzieścia pięć właśnie na A D V trzysta pięćdziesiąt. Zacznijmy od początku. W ogóle skąd ten dziki pomysł, że, yy, i A D V trzysta pięćdziesiąt, Honda X A D V. Chyba tutaj mi się przyda brief Hondy. <laughs> To w ogóle ja jestem trochę odporny na te rzeczy, ale dostałem chyba, nie wiem, nie wiem ile maili z briefem na temat tego skutera, o co chodzi i bardzo tam było podkreślone, że to jest taki skuterowy S U V, bo teraz wszystko musi być S U V. Dzisiaj się dowiedziałem, że Passata przestali produkować, bo nie jest S U V-em, więc teraz wszystko musi być S U V-em. E, o ile ja nie jestem fanem S U V-ów, no to jeżeli chodzi o X A D V, no bo to jest siedemset pięćdziesiąt, no to tam jest trochę więcej magii, marketingu i tego, że jest to efekt, był to efekt świeżości, bo na rynku maxi skuterów zawsze królowała Yamaha Tmax. Pojawił się X A D V siedemset pięćdziesiąt, e, i ludzie zobaczyli, ej, to jest w ogóle zupełnie coś innego. I wszyscy ci, którzy jeździli T-Maxach właśnie po, nie wiem, Toskaniach, Hiszpaniach, e, i innych miejscach, gdzie drogi kiedyś były dobre, a teraz już wcale dobre nie są, zobaczyli, ej, mamy coś, co ma przyzwoite zawieszenie, trochę po tych dziurach da radę się, da radę lepiej jechać, no to wchodzimy w to. I skończyło się na tym, że X A D V jest bestsellerem Hondy obecnie. Od dwa tysiące siedemnastego roku sprzedali ich czterdzieści cztery tysiące sztuk. Więc idąc za ciosem, klasycznie, jak ktoś kupuje, no to my wyprodukujemy. Powstał A D V trzysta pięćdziesiąt, który tak naprawdę jest Forzą trzysta pięćdziesiąt w zupełnie innym opakowaniu. I o ile opakowanie, no to wiecie, kwestia gustu. Ja osobiście bardziej mi się podoba Forza i, i, i styl Forzy, ale to, jak to wygląda, jest zupełnie nieważne w kontekście tego, jak to jeździ. Najważniejsze tak naprawdę jest zawieszenie. No bo moc jak moc, to jest niecałe trzydzieści koni, więc mówmy się, te skutery jakiegoś specjalnie wielkiego szału nie robią, nawet w gruncie rzeczy, jeśli mam być szczery, to znaczy, w sumie, czemu miałbym nie być szczery, to różnica pomiędzy sto dwadzieścia pięć a trzysta pięćdziesiąt, a kiedyś trzysta, nigdy ona nie była jakaś spektakularna, bo ten skuter jeździliśmy dzisiaj nim po na przykład autostradzie, taka normalna przelotowa prędkość to jest sto trzydzieści kilometrów na godzinę, gdzie moim P C X-em jadę sto dziesięć kilometrów na godzinę, więc to jest tylko dwadzieścia kilometrów na godzinę różnicy. Tym maksymalnie dzisiaj zegarowo wycisnąłem sto sześćdziesiąt, ale to wiecie, to było z górki w slipstreamingu, wyścig Polska kontra Czechy i w ogóle rest-, reszta świata.
Zegarowo tutaj da radę wycisnąć załóżmy sto pięćdziesiąt, uśredniając w różnych warunkach, na P C X-em sto dwadzieścia, sto siedemnaście, więc widzicie, te, te, ta różnica nie jest aż taka ogromna. Różnica się pojawia w momencie, kiedy trzeba tym wjechać pod górkę, ruszyć ze świateł, to po prostu się lepiej zbiera i to przyspieszenie do osiemdziesięciu na godzinę albo zdolność do tego, żeby się wdrapać gdzieś, jest wtedy zauważalna. Ale skutery nie są od tego, żeby jeździć szybko. Skutery są od tego, żeby nimi jeździć przyjemnie i w gruncie rzeczy mi w mojej sto dwudziestce piątce naprawdę nie brakuje mocy w trakcie jazdy e, miejskiej. To, czego mi brakowało od pierwszego dnia, kiedy wskoczyłem na swojego P C X-a, to zawieszenie. I każdy skuter, na jakim jeździłem przez wszystkie lata, za każdym razem nie dowierzałem, jak straszne są zawieszenia w tych sprzętach. No bo wiecie, to wszystkie skutery mają mały skok, z tyłu jest ten cały silnik, przecież ten silnik chodzi z tym kołem, musi być amortyzowany, to wszystko się, wpadasz w jakąś krótką nierówność, to wszystko się tłucze, telepie. Tu jest troszeczkę inaczej, bo oprócz tego, że mamy większy skok zawieszenia sto dwadzieścia pięć milimetrów, sto dwadzieścia pięć milimetrów jest z przodu, sto trzydzieści z tyłu, czyli dwadzieścia pięć milimetrów więcej niż w Forsie, to tutaj z przodu jest widelec, który jest skonstruowany tak jak w motocyklach, którą, które znają motocykliści, czyli są dwie półki, solidnie jest to zamontowane, jest większy skok, jakoś wydaje się być po prostu lepiej skonfigurowane do jazdy, tak, do takiej, do której są przyzwyczajeni bardziej motocykliści, a nie skuterzyści. I to jest w sumie rzecz, która najbardziej mnie przekonuje w tym skuterze. Po prostu jedziesz i to zawieszenie działa. To nie jest jakiś kosmos, to nie jest jakieś wybitne zawieszenie, ale po prostu jedziesz, wpadasz w krótką nierówność i to wybiera. Jedziesz na dłuższych nierównościach i to pracuje. Więc ostatecznie dzisiaj jeździliśmy, gdzie my jesteśmy? Na Sycylii. I tutaj masz drogi każdego rodzaju. Od świetnych, równych, przyczepnych do bardzo śliskich, wyboistych, z wertepami, no po prostu wszystko, czego, czego chcesz. I ja tym skuterem w każdym momencie czułem się po prostu pewnie, a były <laughs> momenty, że po prostu jechaliśmy, gaz był zacięty tak i po prostu o, ładuje się w zakręty, o, ładuje się w zakręty. To, czego mi najbardziej brakowało w tym przypadku, to hamulce, bo są po prostu drewniane. Jeżeli to jest, to jest jakby nie patrzeć skuter, który jest idealnym następnym krokiem dla ludzi, którzy jeżdżą na sto dwudziestych piątkach, tak? Jeździsz ileś tam lat, zdecydowałeś, dobra, zrobię prawo jazdy, ale skuter, koncepcja skutera mi odpowiada, potrzebuję czegoś więcej, więc skakujesz na coś takiego. I w tym momencie oprócz tych dodatkowych koni mechanicznych, wielkości, gabarytu, zawieszenia, powinniśmy też dostawać lepsze hamulce. Tymczasem tutaj z tą jedną tarczą z przodu i z tyłu To nie da się tego nazwać inaczej niż wystarczające. Siła hamowania jest yy, wprost proporcjonalna do siły ścisku, jaki masz w dłoni. To tym się jeździ jak Harley'em, yy, Davidsonem, którymkolwiek. No dobra, może nie którymkolwiek, no ale takim uśrednionym Harley'em, że po prostu jak chcesz zahamować, to po prostu musisz z całej siły ściskać to że i wtedy masz tą maksymalną siłę hamowania. Oczywiście to jest skuter, <laughs> więc tutaj nie jeździmy sportowo tak jak my dzisiaj na co dzień, więc w normalnym użytkowaniu takim spokojnym, no to te hamulce będą hamowały, no ale przydałoby się, żeby na przykład klamki miały regulację, bo wiecie, skuter jest cały ładny, fajnie wykonany, no ale klamki nie mają w ogóle regulacji, nie możemy sobie ich ustawić dalej, bliżej. No to to jest coś takiego, co rzuca cień na cały obraz skutera, który bardzo mi się podoba, jestem zachwycony, jak dzisiaj sobie na nim e, jeździliśmy. Szyba reguluje się po japońsku, czyli nie można zrobić tego w trakcie jazdy, co jest zupełnie bez sensu, bo no, dyskutuj z filozofią bezpieczeństwa, bo Japończycy, i to nie tylko Honda, uważają, że nie powinno się regulować szyby w trakcie jazdy, dlatego zróbmy mechanizm, który trzeba obsługiwać dwiema rękami, bo tak to ludzie będą sięgać po to i skończy się na tym, że nie jedna osoba w trakcie jazdy będzie puszczała obydwie ręce i robiła tak po prostu, żeby sobie to opuścić, podnieść. To, co mnie ewentualnie by przekonywało, żeby przesiąść się też na, na coś większego, no to jednak e, ten większy kufer. I na przykład dlatego ja bym wybrał A D V trzysta pięćdziesiąt, a nie X A D V, bo X A D V owszem, siedemset pięćdziesiąt, oprócz tego, że jest znacząco droższy, to pamiętajcie, że X A D V ma silnik z przodu, a z tyłu jest zbiornik paliwa e, i inne rzeczy i ostatecznie X A D V ma o wiele mniejszy bagażnik niż A D V trzysta pięćdziesiąt. Tutaj tak pod tą kanapą jest naprawdę sporo miejsca. Tutaj na pewno się zmieszczą dwa kaski, do tego jest ten jeszcze kufer z oparciem. To wiecie, to jest taki skuter, którym się już można autentycznie gdzieś wybrać. Więc jeszcze raz, z mojej perspektywy najpierw się muszę wyprowadzić z Warszawy i wtedy kupię sobie A D V trzysta pięćdziesiąt albo jakiś inny skuter większy, żeby po prostu się nim turlać po okolicy. No ale w sumie na razie nie ma innego skutera, który właśnie ma troszkę wyższy skok zawieszenia. E, już nie mówię nawet o oponach, no bo opony to jest rzecz wtórna, to się, to się wymienia, ale to, to zawieszenie powoduje to, że ja naprawdę bym e, pewnie sięgnął po to. No i to, że kierownica jest zwykła, z rury, a nie taka zabudowana plastikowa, bo skuter kupiłem po to, żeby jeździć ze swoim synem, bo polskie prawo pozwala na to, żebyśmy jeździli z dzieckiem. Oczywiście możemy jeździć do czterdziestu kilometrów na godzinę, ale prawo nie definiuje, czy mamy jeździć z dzieckiem z tyłu, czy z przodu, więc mój młody siada sobie z przodu, nogi sobie opiera tutaj i łapie się za kierownicę, znaczy najczęściej za manetki, ale może się łapać też za kierownicę. Tak mam na P C X-ie i tutaj mogłoby być bardzo podobnie. E, co ciekawe, a właśnie, teraz sobie przypomniałem, myśląc o A B S-ie, no bo A B S jest, A B S jest zwykły, nie, nie, nie cornering. W przyszłości wydaje mi się, że to by się przydało. E, I M U, te czujniki wieloosiowe, one się coraz bardziej popularyzują, więc ostatecznie muszą wylądować też w skuterach i one oprócz tego, że mielibyśmy na przykład A B S z opcją cornering, czyli moglibyśmy hamować w pełnym złożeniu, e, tak samo jak, e, jak na wprost, to na przykład by się kierunkowskazy same wyłączały, bo tego, bo tego nie ma, musimy pamiętać o kierunkowskazach. A to już są takie rzeczy, które chciałoby się mieć w skuterze droższym, e, aniżeli tańszym. To, co mamy regulowane, to jest kontrola trakcji. Według mnie zupełnie bez sensu, bo ona powinna być włączona na trybie pierwszym cały czas, bo na trybie drugim jest aż zbyt czujna i bardzo agresywnie odcina tą moc. Ruszamy nawet na szuterku, zakręci się trochę to koło i od razu prr, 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 strasznie agresywnie, e, się wcina. To, co jeszcze tutaj mamy, to oczywiście połączenie z telefonem i to jest taka cudowna niekonsekwencja Hondy, bo tutaj usłyszeliśmy, że ten zegar jest taki prosty, tylko mamy takie ikony do telefonu, e, i mamy aplikację Hondy i tak naprawdę wszystko sterujemy głosowo, żeby nas ekran nie rozpraszał, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby się koncentrować na drodze. A z drugiej strony mamy Afrikę Twin Goldwinga, e, z, z opcją N T tysiąc sto teraz, e, z Apple CarPlay. Proszę bardzo. I tam masz Apple CarPlay i nie działa Android, a tutaj masz aplikację pod Androida, ale nie masz aplikacji pod, e, iPhony. Genialne. Po prostu. Na bok, bo po co korzystać z telefonu na motocyklu, e, i skuterze. E, nie zmienia to faktu, że przynajmniej mamy wrażenie, że dużo możemy tutaj zrobić na tych zegarach, bo są tutaj guziki, funkcja i joystick taki nawigacyjny. Jest on po coś. Próbowałem go używać w trakcie jazdy dzisiaj na, na postojach i nie doszedłem do niczego, więc to jest taki element, który trzeba przeczytać instrukcję obsługi, żeby się nauczyć go obsługiwać. Widzę już kolejka, Radek na mnie patrzy ponętnym wzrokiem już, bo chcę sam opowiadać o tym skuterze. Słuchajcie, dla mnie, jeżeli myślicie o tym, żeby się przesiąść na większy skuter ze sto dwadzieścia pięć petarda, jeżeli jeździcie na motocyklu i chodzi Wam po głowie, a może by się przydał skuter, to też ze względu na zawieszenie z tego się będziecie, e, dosyć mocno cieszyć. A jeżeli mieszkacie w jakimś fajnym miejscu typu właśnie Kaszuby, Mazury, Podlasie, góry, cokolwiek i chcecie mieć coś do jazdy na co dzień i żeby się nie przejmować tym, że wpadniecie na, na szutrówkę i Wam wypadną zęby, to proszę bardzo. Tylko pamiętajcie, że to wciąż nie jest motocykl adventure, to jest skuter adventure do przetulania się gdzieś tam. Ale już z Radkiem się właśnie umówiliśmy, że jak tylko uda się, czas pozwoli, to sypiemy takimi na kemping, bo pod spód wrzucasz sobie wszystko, co chcesz, kuchenki, nie kuchenki, konserwy, tutaj zapinasz sobie namiot, śpiwory, karimaty, wszystko i lecisz.
No. Jestem skuterzystą i nie wstydzę się tego powiedzieć. A A D V trzysta pięćdziesiąt jest naprawdę spoko. Mógłby być oczywiście lepszy. Więc ciekawe, kiedy konkurencja zacznie robić skutery tego typu i w-, zacznie się ten wyścig, że będziemy musieli mieć jeszcze lepsze hamulce, jeszcze lepszą elektronikę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No. O! I wtedy sobie kupię taki skuter. Jak już będzie ich więcej do wyboru. Bo na razie jest tylko ten. Pozdrawiam, cześć.